Teraz się przeniosłem w całkiem inne miejsce, ale też tutaj puszcza Wkrzańska, zakończenie drapaka. No i idziemy sobie na Nową Garbatę, która się łączy z Celestynką, a potem dalej Gwiazda, czyli można powiedzieć, że aż tutaj ze Szczecina do Polic można sobie jechać single trackami. A to też taka fajna jest mała hopka, znaczy mała, no. Też się musiałem trochę przełamać, żeby zacząć ją tutaj normalnie jeździć, bo takiego właśnie dalika jak ja, to też to było jakimś tam wyzwaniem. Ale tak jak powiedziałem, rok temu jeszcze przejeżdżałem obok tego, a dzisiaj już sobie to ładnie robię. Także o, nawet tutaj wydmuchane jest. Bardzo fajnie trasy, jak na nasze Pomorze Zachodnie, gdzie wiadomo, no, są to tereny nizinne, a tutaj mamy możliwość sobie pojeżdżenia po górkach, dosłownie poczuć się gdzieś, nie wiem, na takim górskim single tracku. A tu już nie, tu już z Mochawą nie dojechali. Także trzeba uważać, bo to glina, plus jeszcze liście. Tutaj właśnie często, gęsto, jak przychodzi weekend, w jakimś sezonie letnim, to sobie jedziemy dosyć tak fest rozpędzeni. Miałem już takie dwa przypadki. To sobie tutaj jadę, jadę i teraz tu zaraz jest zjazd na dół, a tu mi cała rodzinka sobie wychodzi ze spacerku elegancko. Jeszcze mają do mnie pretensje. No, to tyle.
Tu macie. No i tutaj po przejechaniu całego Garbatego jest tutaj łącznik na Celestynkę. I tu już jest trudniejsza trasa, ale tam w pewnym momencie mamy odbicie, że można ten najcięższy fragment sobie pominąć i sobie trochę na skróty pojechać. No bo tam jest taki dosyć techniczny, ostry zjazd, a jeszcze bardziej ostrzejszy podjazd. No tu już nawet widzimy napis Celestynka 1 pod spodem trudna, czyli dokładnie trudna jest, bo sam tego doświadczyłem. Trudna technicznie, trudna fizycznie, bo są dosyć takie ostre, męczące podjazdy, ale też tam są fajne takie hopki, szczególnie taka ostatnia jest, z takiego wąwozu wyskakujemy. Tam też się można fajnie wybić, ale to zobaczycie. Dobra. To let's go. Celestynko. Zaczyna wiaterek wiać, to ma właśnie być już zmiana pogody, opad. Dlatego to mi na przyszło Garmina ostrzeżenie pogodowe. Ale jest dzisiaj pięknie jest. Połowa listopada to tak. Dobra aura. Tu jest hopa, której właśnie nie zrobiłem, bo się zamyśliłem, ale normalnie robię ją. I tu już zaraz następna hopka. I tu się zaczynają zjazdy, podjazdy. Dobra, już nie będę boomerem, to polecę. No tą są sekcję no techniczną bardzo mocno. Ja jej nie robię. No jeszcze nie ten level, ale tutaj no właśnie.
No i tutaj wspomniany przeze mnie podjazd. Tutaj to jest na elektryka. Chyba jeden z najgorszych podjazdów, jak dla mnie, w całej Puszczy Wkrzańskiej. Zagadałem się. Normalnie tutaj podjeżdżam. Ostatnio tutaj lecę, a tu mi motory wyjeżdżają. A tu jest cardio. Tętno 190. Tętno czy puls? Zawsze to mylę. No i mamy zjazd. No i tutaj jest odbicie na prawo. Za chwilę. Raz tylko tam pojechałem i dałem sobie spokój. Hopka. Jak dla mnie ten odcinek jest bardziej atrakcyjniejszy i w miarę moich możliwości łatwiejszy. I tu jest ta hopa. O, właśnie. Tak to wygląda. A teraz zobaczcie. Ja jechałem tam, a jakbym wcześniej tam pojechał, to bym tu samej góry leciał. Raz tam pojechałem i powiedziałem, że ni chuja, tam więcej nie jadę. Tam dosłownie jest kurwa śmierć w oczach. Taki tam jest chyba 90 stopni kąt, kurwa. I tak jak mówiłem wcześniej, że można ominąć tą sekcję, to wtedy tu się wyjeżdża i się omija na ten podjazd, tą taką sekcję techniczną.
I tutaj ten tamtek ma hopkę, nie? Ale skorzystając z odpoczynku wolnego, się zatrzymałem. Gdzieś tu miałem posiłek. Co ja tu mam w tej swojej nerce? Jest tutaj żel Beta Fuel. Nic tutaj nie reklamuję, nie sponsoruję. Tylko bardzo dobry. Przynajmniej jak na mnie działa. Rewelacyjnie. Oczywiście nie wyrzucam, bo to ja nigdy nie śmiecę. Jeszcze wezmę łyka izotonika. I lecimy w kierunku Juliety. O kurde, o ja pierdzie. Ale to nie gravel, ani szosa, tylko właśnie MTB. I z takimi trudnościami tutaj sobie radzimy bez problemu. Wiem, że dużo gadam, ale czasami lubię pogadać, czasami lubię pomilczeć. Tutaj dwa razy orła spotkałem, chyba raz sowę. Także tutaj tereny takie dosyć dzikie. A ja się lubię. Najbardziej lubię, jak jestem sam. W takim lesie nie ma ludzi. Ludzie mnie wkurwiają. No dlatego też samemu lubię jeździć, bo ja mam swoje tempo, a właśnie nie lubię, jak albo ja muszę komuś dotrzymywać tempa, albo ktoś mi. No i Julietta. I tu jest taka hopa, no której jeszcze nie robię niestety. O to. Trochę jeszcze muszę poćwiczyć, poprzełamywać swoje bariery. Będę to robił. Ale najpierw muszę zmienić sobie rower na bardziej taki pod enduro podchodzący, z większym skokiem. Ale to może na wiosnę. Tym jeszcze dojeżdżę pół roku i coś nowego. Polecimy gwiazdą. Ale to będzie chyba sekcja błotna. Ostatnio tu jechałem w niedzielę, a to prawie się do kurwa tarcz hamulcowych wpieprzyłem.
Już wyschło to. A niedzieli. Chuja tam wyschło. Nie no, trochę wyschło. Ja pierdolę. O Jezus. Chyba nie wyschło. Ja. Tutaj leśne ścieżki. Coś tu posypcie. Ubijcie to, ale nie wiem, czy można. Chyba można. Dobra, ale kończę tutaj Julietę i zrobię gwiazdę. I będę już w Policach. A tutaj nowo wyremontowany mostek przez właśnie ekipę leśnej ścieżki ze Szczecina, co tutaj dbają o to. Chwała im za to. A tu już sporo liści. Dojechałem tutaj do początku gwiazdy, może pokażę. Ja tutaj czasami jak już akurat wiem, gdzie jestem, bo tutaj bardzo często jestem, ale tutaj właśnie mnie zainteresowały takie z boku są jeszcze single. Nie wiem, czy na nie nie pojadę, ale zastanowię się, jak dokończę gwiazdę. I w ogóle fajna aplikacja tutaj Triforks, także tu sobie możemy sprawdzić wszystkie ciekawe trasy, zarówno jak i po lewej stronie Szczecina, jak i po prawej stronie, właśnie w Puszczy Bukowej. Tutaj Puszcza Wkrzańska i tutaj Las Arkoński aż do Polic, także polecam. Moja chyba jedna z najfajniejszych, ulubionych tras rowerowych, bo taka w miarę fajnie szybka. I można tutaj trochę się bardziej rozpędzić. Uwaga, bo to hopa. Uwaga, hopa. I tutaj jest już porobione, bo ostatnio tutaj nie było porobione. A ostatnio to podjechałem. Nie wiem, co dzisiaj. No mój dzień. A, bo dzisiaj 13. Fajna pierwsza banda.
Bardzo lubię tą sekcję, czy ten singiel. To jest taki właśnie typowo dla rowerów trialowych. Taki bardziej jak ja mam. Wręcz idealna opcja. Kolejna banda. Chociaż wiadomo, że endurówki już tu śmigają. Tu mamy hopę po prawej, ale ja jej nie robię. O, już są tutaj listki, ale są w miarę suche te listki. A nie to co tam na początku za hashtagu na Mordorku. Hopa! A bluza już to wisi chyba na 3 miesiące. To będzie lekka hopka. Mówię, lubię ten odcinek Puszczy Wkrzańskiej. Taki chyba mój ulubiony singiel. Ale śmierdzi kurwa gównem. Czy to ode mnie? Chyba nie zesrałem się ze strachu. O, pieniek! Spod tych liści czasami to nic nie widać. Tu mamy ładną hopkę. No i tu police.